No na pewno zrzut jest, nie ma mowy, bo nie wierzę w to, żeby po prostu coś leżało, jakaś padlina. No może, Jezus Maria, leży. Normalnie leży. <laughs> Chłopie. Teraz zauważyłem drugiego zrzuta. Proszę bardzo. Jednego znalazł Flet, mój kundel, a drugiego ja. Ale ja przyjechałem tylko tak go zobaczyć sobie. I ja, o proszę bardzo, zobaczcie. Zobaczcie. <laughs> Flet, ale Flet, dobry pies, bardzo dobry pies. A idź poszukaj drugiego, a zobacz, gdzie jest drugi. Nie, nie pójdzie, patrzcie. Znalazł parę, no mówię, no faktycznie, Jezus Maria. Sierota jedna, no latała, latała i znalazła. <laughs> O mój Boże. No tak, no tak. Dobry pies, ja wiem, no. Widzisz? Widzisz, co się zrobiło? Widzisz? Dobra, dobra, spokój, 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 już, już spokój. Flet, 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 dobra, spokój, spokój. Teraz ci pokażę. Ej, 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 dobra. <laughs> Morda, morda, Flet, zobacz tam i szukaj tam, szukaj, flet, flet, szukaj tam, tam szukaj, szukaj, tak jest, szukaj, szukaj i zobacz tam, tam zobacz, tam byk leży, tam byk leży, szukaj tam, szukaj, tak jest, szukaj, szukaj, szukaj dalej, dalej, szukaj, szukaj, szukaj. Patrzcie, już zobaczył, czy nie zobaczył? Jeszcze nie? Już, patrzcie, patrzcie. <laughs> Jest następny. Co tam masz? Co ta morda ma? Co ta morda ma? Pokaż mi.
I sam już niesie. No, widzisz? Ale mamy parę, chłopie. Twoja para. O, twoja para. Osadzimy ją i nad twoją ścianą powiesimy to. Proszę bardzo. 2, 3, 4, dwunastak nieregularny. No pięknie, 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 pięknie. Pięknie, bardzo pięknie. Tak, bardzo pięknie. <laughs> Ja, tak, tak, tak. Dobry pies, dobry. Pokaż to, pokaż to twoje. Tak. Ja wiem. Dobra, starczy, bo już mnie ucha bolą. Już starczy. No.